Zablokowana albo uszkodzona stacyjka to już nie problem. W naszym sklepie zamówisz usługę naprawy. Wejdź na górko.com.pl i sprawdź szczegóły. Rozkładamy wkład stacyjki na części. Wyjmujemy bębenek wkładu. Potrzebujesz naprawić stacyjkę do auta lub motocykla? Skorzystaj z oferty naszego sklepu online. Link do usługi znajdziesz pod filmem. Wkładamy bębenek do obudowy wkładu. Dzięki usłudze naprawy stacyjki możesz użytkować ją nadal i obsługiwać pojazd jednym kluczem, co nie byłoby możliwe, gdybyś wymienił ją na inną. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i zapraszamy do subskrypcji kanału.